Yo, siemanko, z tej strony Vito, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Roblox na moim kanale i ze mną dzisiaj jest Bella i gramy dzisiaj w gierkę Obby Creator i będziemy tutaj budowali swoje obby w Robloxie.
Siemanko!
Słuchajcie, zobaczymy, kto zbuduje lepsze, kto jest noob, a kto pro, kto zbuduje lepsze obby. Ja mam nadzieję, że zbuduję jakieś mega epickie obby, którego nikt nie przejdzie. Także zobaczymy, jeżeli filmik wam się spodoba, to zostawcie łapeczkę do góry, fajnie, jeżeli będzie 20 tysięcy łapek do góry, subskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie i wpadajcie na vitoshop.pl po epickie promocje i różne epickie rzeczy, także wpadajcie i sprawdzajcie, mnóstwo widzów tutaj dzisiaj, co tu się dzieje w ogóle.
No wiem, widzę właśnie.
Dobra, my zaczynamy, słuchajcie, także dajemy edit mode i będziemy budowali tutaj obby. To jest gierka podobna do gierki, którą kiedyś nagrywałem, ale ona jest inna troszeczkę i można tutaj robić lepsze rzeczy, więc zobaczymy, jakie lepsze rzeczy będziemy mogli tutaj zrobić. Mamy Essentials, Premade, ok. Premade, dobra, są jakieś gotowe elementy nawet, zobaczcie.
Ej, później możesz zrobić, żeby to właśnie ci widzowie przeszli twoje obby.
To zobaczymy, czy oni przejdą, czy dadzą radę.
No, ciekawe.
Jak to tutaj przesunąć niżej? Ej, ej.
No dobra, to zaczynamy budować w takim razie.
Nie działa. Mamy add, ale nie wiem ogólnie. Aha, dobra, jest to teleport.
Mhm, jest teleport.
Clone, delete i settings.
Okej.
Dobra, dark mode. Wow! Dobra, fajne.
Fajne.
Tutaj mamy Advanced Tool open. Okej, nie możemy. Advanced Tool Game Pass required. Czyli musimy kupić jakiś Game Pass, żeby mieć advanced rzeczy. Tutaj mamy wielkość, Team Create, Clear Obby. Dobra. Okej, dobra, no to działamy, działamy.
No dobra, to chyba zaczynamy.
Ja bym chciał tylko kupić właśnie. Gdzie tu jest jakiś shop?
Shop nie wiem, ale ja sobie z tego odbiorę.
Nie mogę, finish the tutorial first. Aha, dobra, tutorial.
Jaki tutorial? Ja lecę bez tutorialu.
Ja usunąłem tutorial w ogóle, nie wiem, jakim cudem. Switch up, edit mode jeszcze raz, dobra. Nie wiem, gdzie tu settings i open.
Pyk, okej.
Game Pass. Gdzie mam kupić ten Game Pass? Ja bym sobie chętnie go kupił.
Select the perfect button.
Nie wiem, jak kupić Game Pass. No dobra, dodajemy.
Wow.
Advance mamy, więc robimy conveyor, feeding part, healing part, jump pad, lava, respawn, trip. Dobra. Basic.
Wow.
Checkpoint i reset, dobra, i moving. Dobra, nie wiem, o co tu chodzi, ale jest mnóstwo różnych rzeczy, nie wiem, co to jest, ale wow, jak to przyspiesza!
Tak?
Okej, dobra, to już wiemy, o co chodzi mniej więcej.
Ej, no czegoś takiego
Fading, aha, czyli fading to jest zwykły ball.
to ja nie budowałam.
Cylinder part, dobra.
W porządku.
Czy to możemy budować to? Pyk.
Kolory możemy sobie też zmieniać.
Okej. Dobra, na razie nie można spadać, czyli to jeszcze chyba nie działa.
Okej, fajnie.
Więc budujemy dalej. Dobra, spróbujemy zrobić mega pro obby, zobaczymy, czy nam się uda, słuchajcie, tutaj zrobić to pro obby.
Kolor. Ha!
Jeżeli nie, to kupimy sobie jakieś
Radzę sobie.
inne te, dobra, ja takie zbudowałem na razie.
Nawet. A czemu ty możesz chodzić po tym?
Essential, no tak, można chodzić w ogóle po tym. Ej, jak ty obracasz?
Ha. Normalnie, Vito!
Którym przyciskiem?
Kliknęłam na niego prawym, na ten twój tam, co postawiłeś już.
Aha, okej. Spinning lava.
I wtedy możesz sobie działać, Vito.
A okej, dobra, można działać.
No. Tak.
Można resize zrobić, czyli żeby było większe to.
Tak.
Okej.
I jeszcze tam Q na przykład klikałam.
No.
I miałam jeszcze takie inne opcje, że można podnieść to po ukosie i tak dalej.
Dobra, Q. Okej, tak, faktycznie można podnieść to wyżej. Dobra, okej, jak to działa? Czy to w ogóle działa u mnie?
Pa, to się rusza.
Ej, to będzie, tego się nie da przejść w ogóle. U mnie. Trzeba będzie skakać, dobra.
Ale ciężkie.
Ale nie chcę teleport. A można grać już w to jakoś? O, spadłem.
Spadłeś?
<laughs> Dobra, musimy zbudować jakieś epickie okej, mogą ludzie teraz przychodzić.
Dobra.
Ale trudne zrobiłem, oni już nie ogarniają, słuchajcie, już jest ciężko to przejść.
No chyba zrobiłam ten tutorial.
Ja nie mogę tego przejść, a co dopiero ktoś. Ej, to będzie masakra.
Dobra, mogę?
Dobra, udało się.
W porządku.
Pierwszy skok już zrobiłem mega trudny. Aha, i to niszczy od razu, czyli na to nie można wskakiwać. Dobra, robimy edit w takim razie ponownie i działamy w takim razie tutaj. Dobra, mamy spinning part normalny i mamy lava spinning part. A można kolory zmieniać tego?
Dobra, skip. Tak, można.
Gdzie?
Po prawej stronie masz te, tak, i masz kolorki.
Properties, okej. Oh my god, ile tu jest rzeczy do zrobienia. Zrobimy to na zielony, że to niby jest prawdziwe.
Mhm. Dobra.
Zrobimy tak, dobra, surface smooth.
Chodzę sobie.
Ja cię, słuchajcie, ile to jest rzeczy. Efekty można dodawać nawet jakieś.
Oj, cofać można swoje rzeczy, które się robiło.
Behavior, czyli jak ma szybko się kręcić. Dajmy 20.
Haha.
5 można na maksa, dobra, 4 dajmy.
Nieźle.
Dobra, o.
Dobra, tylko że ja mam teraz problem z...
Patrzcie, jak to szybko się kręci. I sam padłem. Ej, mega to jest epickie, mega trudne w ogóle, co nie?
No, ale ja nie mogę kolejnej rzeczy postawić.
Bardzo trudne. Dobra, zróbmy spinning part i zróbmy jeszcze jeden, ale... Bo oni próbują to przychodzić, a ja zrobiłem im trolla, że tam nie można wskoczyć w ogóle.
Nie wiem dlaczego.
Dobra, i teraz do góry troszkę. Będzie dało się tu wskoczyć?
Jak stwarzasz kolejną rzecz, bo nie mogę tego zrobić w ogóle.
Nie wiedzą, że to jest już jednak nie jest troll, ale dobra, lecimy dalej.
Działa!
Bella zepsuła troszkę, ale już jej działa.
Działa.
Mamy tutaj inne rzeczy w ogóle, to jest fajne, lava spinner, to sobie postawimy.
Mhm.
To jest epickie.
Widzę, że działasz już z tymi takimi gotowymi.
I też damy to wyżej troszkę. Działam z tymi gotowymi. I tu też możemy zrobić właśnie opcję, że będzie inny kolor w ogóle tego, ok.
Okej. Tak.
Cast Shadow, material możemy zrobić.
Ja dałam briki!
Cobblestone, to dajmy sobie jakiś inny.
Proszę mi nie zabierać tego. Dobra, ja wezmę może...
Foil. O, to będzie fajne, jak woda wygląda w ogóle.
Fajnie, ha,
Stats, nie wiem, o co chodzi. Dobra, dajmy smooth, transparency normalne i speeda damy bardzo dużego jakiegoś, jakiego się da na maksa, 5.
ha.
Dobra, niech będzie 5 speed i mamy efekty, ale w ogóle ich nie mamy tutaj, więc nie wiem, o co chodzi. Dobra, wyłączymy.
Pyk.
Wow, jak to będzie trudne dla nich do zrobienia.
No, już im się widzę podoba chyba.
Wow, ja zrobię najtrudniejsze obby na świecie. Zobaczymy, czy nam się uda w ogóle.
Nie.
Dobra, dajmy sobie teraz to. To jest bardzo fajne. Jeżeli to będzie do wskakiwania tutaj.
Materiał.
Okej, pyk. Dobra, niech będzie tak, jak jest.
Ja nie mogę. Kolor.
Tylko kolory zmienimy sobie.
Czekajcie, o, tego kolor damy na czerwony, żeby zrobić troszeczkę troll takie obby.
No.
To damy to na czerwony, a to damy...
Trollo by było u mnie na kanale niedawno.
U mnie też było kiedyś.
Prawda, kiedyś.
To damy na czerwono, to damy na zielono, okej.
W porządku.
Dobra, w porządku.
Działa.
Co to za tekst w porządku?
Wszystko. W porządku, Vito.
Dobra, okej, set. Mamy, okej, mamy tutaj zrobione, będzie takie coś.
Ad.
I teraz musimy na górę jakąś spinaczkę zrobić. Dobra, zróbmy checkpoint.
O.
Bo tutaj nie było checkpointa nigdzie, więc tutaj im zrobimy checkpoint. Dobra.
Wprowadźmy ich w błąd.
Pyk, tylko że zrobimy ten checkpoint taki, wiecie, to zrobimy na czerwone,
Czerwony. I teraz folia.
a to zrobimy na zielone? No dobra, niech będzie tak jak jest.
Mhm.
Okej, teraz lecimy do góry, słuchajcie, musimy coś zrobić tutaj do góry. Hardcore w ogóle. Wow.
Co?
Jakie tu epickie rzeczy można wybierać. Nie, wyszedłem niechcący. Edit.
Haha! Okej.
Edit mode jeszcze raz. Dobra, idziemy.
I teraz tak.
O, widzę, tutaj przechodzą ludzie, ogarniają troszeczkę.
No, działają, działają, widzę tam u ciebie.
Ogarniają. Dobra, Advanced Basic. Advanced to jest jump pad. Dobra, okej, jump pada jakbyśmy dali tutaj.
Tak, widziałam coś takiego, no.
I wtedy jak on wysoko wybija? Okej.
Kolorek.
Tak, czyli tutaj damy jakiś blok.
Znowu folia.
Checkpoint, reset, dobra, nie, ball. I żeby na kulę wskoczyć, to by było ciekawe.
No.
Dobra, i zróbmy teraz tak. Okej, zobaczmy, czy da się wskoczyć.
Add.
Dobra, czyli będą musieli to tak przejść. Teraz dajmy jakieś inne rzeczy tutaj trudniejsze. Dajmy ten cylinder.
Kolorek. Ja zawsze za mocno się nad tym tak.
Ale ciężko to się buduje ogólnie. Nie jest tak łatwo jak w tamtej gierce. W tamtej było łatwiej, ale tu jest więcej efektów, które możemy...
Tak, to jest bardziej rozbudowane, więc fajnie.
Bardziej rozbudowane to jest. Fajnie.
Moving parts, okej.
Dobra, to jest size.
To jest spinning lava.
Czyli zwiększymy to troszeczkę. A jak się obraca?
Ale Erką.
Nie mam tu rotate w ogóle. A dobra, dwa razy Q trzeba, okej.
Jak to?
I zrobimy sobie coś takiego.
Spinning.
Dobra, teraz dajmy move i przenieśmy to gdzieś tak. Tutaj da się doskoczyć?
Dobra, przybliżymy to.
Powinno się dać.
Czuję się,
Dobra, i zróbmy transparency tutaj jakieś, żeby to było takie półprzezroczyste, żeby nie widzieli tego niby.
jakbym robiła jakąś miniaturę czy coś, Vito.
Ja się czuję, jakbym robił grę.
No, tak trochę w sumie, jak ciebie tak obserwuję, to ty tak właśnie robisz podobnie.
Wow, patrzcie na to. Transparency mamy dosyć mocne.
Ach, chciałam to wydłużyć.
I efekty. Nie mamy tutaj żadnych efektów. Dobra, ten transparency dajmy na 100, żeby w ogóle tego nie było widać. Oni nie będą wiedzieli, czy tu jest blok, czy nie ma. Zobaczcie, można zrobić przezroczysty blok.
No, widziałam to. Okej.
<laughs> Haha, będą mieli dobrą. Dobra, teraz zrobię wszystkie bloki przezroczyste. <laughs> No ktoś tam sobie już, o nie, że ja to zrobiłem w ogóle.
Ha! <laughs> Dobrze.
Dobra, lava hopsy zrobimy? Albo tree climbing, lava spinner już dawaliśmy.
Dobra, damy check.
Mamy tutaj hardcore rzeczy jakieś, ale ja właśnie nie mogę jakby przewinąć tego niżej.
Co ja zrobiłam?
Nie wiem, o co chodzi.
Checkpoint.
Dobra, once to jumps.
Musi być.
Dobra, coś hardkorowego wstawmy w takim razie, żeby było trudne. To jest coś fajnego.
Ja też chcę hardcore jakieś.
Primate.
Niewidzialny blok zrobiłem. Oni się cieszą. Dobra, i zróbmy to wyżej tutaj.
Dobrze.
Czekajcie, o, gdzieś tak zrobimy.
Teraz może kupmy coś.
Dobra. Okej, i tutaj jest tak.
Weźmy to.
No dobra, to niech tak będzie. Tutaj kolorki tylko pozmieniamy sobie na inne jakieś. Set, zrobimy fabric. Nie, zróbmy może diamond plate.
Niech stoi to tutaj.
Bricki zrobimy, dobra. Tutaj.
Kolorki. Ustawmy.
Tu też może być brick w sumie.
A to?
Tylko dajmy inny kolor.
Będzie takie?
Dajmy taki set, dobra. Tu też zmienimy kolor na inny.
I jak ty zmieniłeś tą taką górkę, że paski są innego koloru? Okej, chyba to zmienię.
No, klikasz na każdy pasek, po prostu.
No wiem, już mi działa. Okej.
Dobra, robimy tutaj zielone, słuchajcie, żeby to było oszustwo niby.
Ała!
Ja nie wiem, jak oni tu będą mieli... Aha, oni muszą tu przeskakiwać z bloku na blok. Oj, to będzie mega trudne. Dobra, no musimy przetestować, słuchajcie.
Już testujesz?
Dobra, to przetestujemy, jak to działa. Zrobimy sobie cofkę, dobra.
Ej, fajnie, że masz ten testerów w ogóle, nie?
I próbujemy. Wow, ale to jest trudne, u mnie na samym początku jest ciężko to przejść.
Ojejku.
Dobra, mamy. Teraz tu jest trolik.
Och, ktoś się już tutaj...
Ja, to jest trudne, to obkręcane w ogóle tutaj, zobaczcie. Ja nie wiem, czy dam radę to tutaj przejść w ogóle ja sam.
No, wiem, widzę. Oj, tam dasz radę. Dobra, i teraz tak.
Ja nie dam rady! <laughs> Jakie to jest trudne, dobra, próbuję. <laughs> Ja zrobiłem najtrudniejszy obby na świecie, naprawdę.
Okej, teraz ja zadziałam.
No nie mogę tego przejść, oh my god.
Set.
Dobra, próbujemy jeszcze raz.
W porządku.
Pyk, pyk, pyk.
Teraz ten kolorek.
Nie no, tu jest tak trudne, zrobiłem to po prostu.
Trochę
To się za szybko kręci. Ja nie wiem, czy to da się przejść w ogóle.
kolorystycznie u mnie średnio to wygląda.
Nie. To się tak szybko kręci, że to się tego nie da zrobić chyba.
Ale trudno. No, żeby się zaraz nie poddali, wiesz co.
Dobra, spróbujemy jeszcze raz.
No dobra, zrobione.
Uwaga.
Chociaż tutaj zmienimy materiał.
Ja wskakuję, od razu padam, więc nie, ja muszę to zmienić, to się za szybko kręci. Wiem, że miało być mega trudne, ale trochę przesadziłem z tą trudnością.
Wiem co. Ice?
Czekajcie, transparency, a gdzie jest teraz obkręcanie się tego?
Dobra, będzie ice. Już, moi drodzy, bo oni czekają dalej, żeby coś się działo.
Ej, to się nie obkręca. Nie wiem, jak zmienić ten opcję obkręcania.
Proszę bardzo.
Okej, dobra, damage. Spin dajmy na... Zmniejszymy troszeczkę, dajmy na 3. Okej, i to damy na czerwone, żeby widzieli, że to faktycznie coś robi.
Aha.
Dobra. O, teraz jest powoli, więc powinno być ok. Dobra, próbujemy jeszcze raz. Teraz już powinniśmy to przejść. Pyk, pyk i pyk, dobra.
No dobra. Czy działa?
I pyk teraz.
Zapraszam dalej przechodzić.
O, teraz spoko, teraz można...
Można to przejść, ale tu jest mega trudno. Dobra, jest spoko to obby. Mega trudne można robić, naprawdę.
Gdzie jestem?
Można tutaj kombinować sobie z tym obby dowolnie i zrobić naprawdę bardzo, bardzo trudne to obby.
Tak, zgadza się. Jeszcze jakby się miało wcześniej jakiś plan, to mega byłoby te obby.
Ja nie umiem tego zrobić w ogóle. No, ja też nie wiedziałem, jak działa to budowanie ogólnie tutaj, bo znalazłem tą gierkę i wiecie, od razu wszedłem, po prostu nie testowałem tego. I jest mega trudne, zobaczcie, nie mogę przejść tego mojego obby. A ja nie wiem, jak oni to przeszli ogólnie.
Dobra, ja mam na razie jednego checkpointa, trochę kiepsko.
Hop, dobra. Jak tu jest trudno! Jak oni to poprzechodzili? Ja zrobiłem takie trudne rzeczy, że to jest masakra.
Czy można się tepnąć do danego miejsca?
Można chyba.
Chciałabym tu? Dobra, tepłam się.
Dobra, przeskoczyłem.
O co tu chodzi?
Okej.
Fighting part?
O ja.
To chyba znika.
Jest checkpoint, dobra, mamy checkpoincik i to jest jump pad na kulę i teraz tak, niewidzialny blok. I teraz tutaj, dobra. Da się to zrobić, ale jak to jest ciężko, to jest masakra.
<laughs>
Dobra, ale zrobiłem im checkpointa, także mają tutaj troszeczkę luzu.
A, wow!
Ej, tego się chyba nie da zrobić, ja to tak utrudniłem, że tam się nie da tego zrobić chyba. Jeszcze raz próbujemy.
Checkpoint.
Ale zrobiłem mega trudną gierkę.
Kolejny. Pyk. Dobra, jest.
Jo, ten jump pad już w ogóle jest trudny do przejścia.
Dobrze będzie.
Okej.
Okej, teraz co ja robię?
Hop.
Nie, najpierw może to...
I tutaj widzę, że tu mają problem z przejściem tego.
No widzisz, to dlaczego tak zrobiłeś?
O, dobra, ale mi się udało, czyli da się to zrobić. Jak mi się udało, to się da, ale jak tam później przeskoczyć?
Kulę. Okej. Kolejna kula.
Vito, zrób... Co?
Co mi to zrób?
Nie wiem, coś napisał, żeby coś zrobić, ale nie wiem, o co mu chodzi.
Zaraz mogę zobaczyć.
Nie mogę, to za trudne. <laughs> No ja mega trudne zrobiłem w ogóle, masakra.
<laughs> Okej. Tylko ciekawe, jeszcze fajnie by było, żeby na przykład dana kula była zła, nie? Miałeś coś takiego?
No właśnie, może można to w efektach zrobić w sumie, nie wiem, nie.
Pewnie tak. Tylko ja nie szukałam.
Ja cię, jak ja to trudne zrobiłem. Muszę im to ułatwić troszeczkę, bo oni tego nie przejdą, słuchajcie.
No.
Zobaczmy teraz tak.
Ułatw to, Vito.
Przejdę tutaj, trochę im ułatwię to, to zwiększymy. Resize, zrobimy to większe, żeby mogli się tutaj przedostać.
Dobra.
Dobra, i niech spróbuję teraz chłopaki tutaj to zrobić.
Kolorki.
Zróbmy cobblestone. Nie, ice.
Żółciutki.
Nie, grass.
Teraz
Dobra? I zróbmy to zielone.
pomarańcz. Och, żółty.
Albo nie, albo żółte.
Ej, nie zgapiaj.
Set, dobra. I to też zrobimy tak, czyli zrobimy to grass i zrobimy zielone.
Pomarańcz. Teraz...
Set, dobra. Okej. Tutaj powinni sobie jakoś poradzić z tym. To zmienimy na jakiś inny blok. Marble neon. O, taki świecący, spoko.
O! Ładnie.
Fajnie to wygląda.
U mnie już sobie tutaj działają ładnie.
To też. Ej, mega, tutaj można dużo rzeczy w ogóle rozbudować. To jest takie fajne.
Tak.
Powiem wam szczerze, że się nie spodziewałem, że to będzie aż tak fajne.
Wiem, ale super pomysł mi teraz wpadł do głowy.
Jaki?
No, żebym na przykład nagrała ten odcinek z widzami i coś taki, wiesz...
Ale to jest moja gierka teraz, już nie możesz tego nagrywać.
Mogę!
Nie możesz.
<laughs> I pomyślałam, że wiesz co, kto z nich najlepszy obby zbuduje?
No właśnie, ej, oni tu coś piszą do mnie, ja nie ogarniam, bo nie czytałem teraz.
O.
Plastik, dobra.
Ty, bo znalazłam coś.
Czekajcie, co oni tutaj piszą? Please someone leave server, a ja, czerwone było milion, dobra.
Efekty.
To jeszcze zmienimy sobie kolor na inny, zmienimy sobie też na zielony, żeby wszystko było ok.
Dodaj.
I spróbujemy to przejść, no. Oni nie mogą tego zrobić, coś widzę, że mają problem. Ale jest teraz na pewno dużo łatwiej.
Okej.
Bo zobaczcie.
No pewnie tak.
Czekajcie, ja to spróbuję zrobić tutaj sobie.
Teraz tak, kupmy coś znowu. To kupmy.
Dobra, czekajcie, o. Tutaj jest niewidzialny blok i tu, dobra.
Odwróćmy.
I teraz tu można wskoczyć na luzie.
No dobra.
Tylko tu jest problem z tym przeskoczeniem, okej. Tu mają problem. Jak to w ogóle zrobić?
A, jeszcze nóż trzyma.
Da się to zrobić?
Pyk. Dobra, zmieniliśmy kolor.
Gościu tu przeskoczył, ale tam jest też blok, który psuje jakby to. Okej, muszę to im jeszcze zedytować. Bo jednak jest za trudne, oni tego nie przejdą. Ja miałem zrobić mega trudne obby, ale wiem, nie chcę przesadzać też z trudnością, żeby oni, wiecie, mogli tutaj w ogóle to przejść najlepiej. Także zwiększymy im to troszeczkę, żeby mogli tutaj się złapać.
Jeszcze
Dobra.
transparentność.
I jak tu się złapią, to powinni już tam przeskoczyć, chociaż ten blok może im przeszkadzać, więc usuniemy go.
Gdzie to jest?
I zrobimy teraz troszeczkę to niżej. Okej. Spróbujmy teraz.
No dobra.
Czy ja to dam radę zrobić?
Zostawię to tak, jak jest. Jest w porządku.
Dobra.
Zaraz checkpointa trzeba tutaj zrobić.
No teraz da się, chłopaki. Teraz się da, na luzie, dobra. Teraz da się to przejść. Zrobiłem to trudne, ale nie jest jakoś tak mega trudne, żeby się tego nie dało zrobić, więc luzik. Da się to zrobić. Okej, dodajmy coś tutaj jeszcze. Mamy jumping pads, to będzie spoko w sumie, więc możemy to tutaj postawić.
Nic nie widzę, bo jestem tak daleko.
Zróbmy tutaj zeskok na dół, dobra.
Okej, tu będę.
Czekajcie. Oj.
Wow! Ej, czemu dziura się tu zrobiła?
Zepsułem coś.
O co chodzi?
Dobra, zróbmy to, przesuwamy, tak?
Wow, to znika! No, fajne.
Znikające masz.
No i spada mi, nie mogę zbudować właśnie.
Dobra, i zrobimy, słuchajcie, tutaj właśnie to niewidzialne. Czyli możemy transparency dać na full.
No, widziałam właśnie.
Okej, będzie spoko. I teraz tak, skoczymy tu. I są jumping padsy, które są też dosyć trudne. Dobra, to będą musieli ogarnąć sobie tutaj, jest całkiem spoko. Teraz zróbmy ostatni checkpoint i ja myślę, że to już będzie wtedy koniec, czyli checkpoint with base. A możemy zrobić essential checkpoint. Dobra, to będzie checkpoint.
Wow!
Nie wiem, czy da się zrobić koniec jakiś. Czy da się zrobić finish? Testowałaś?
Nie, no jeszcze nie testowałam.
Dobra, to jest... Nie wiem, czy da się zrobić finish block.
Widziałam tam checkpoint base, ale
Checkpoint znalazłem, ale nie ma jakby finiszu.
nie widziałam finiszu właśnie.
Ja, jeszcze są schody te takie obracane.
No.
No dużo tu rzeczy można jeszcze zrobić fajnych.
No dużo, dużo właśnie.
Nie chcę tu zjeżdżać mi na dół. Nie, nie chciałem tego.
Chociaż... A tutaj są jakieś hardkory właśnie.
Patrzcie, nie mogę tutaj zjechać na dół w ogóle tym.
Bo to jest jakby...
Nie, ja też już nie zjadę właśnie.
Nie da się zjechać.
Nie, nie, nie.
Dobra, advanced respawn part? Co to znaczy?
Nie wiem. Dajmy to tu.
Nie wiem, czy respawn to jest, że koniec?
I to jest chyba za nisko.
Nie wiem, co to jest w ogóle. Za blok.
I musimy dać to wysoko.
Czekajcie, conveyor, fading part, jumping lava, trip part.
Kolor.
Nie ma chyba zakończenia jakby, nie widzę. Reset jest jakby.
Mhm. Ale uważaj, żebyś sobie nie zresetował wszystkiego.
Może... Nie, może reset to jest właśnie, że już koniec. Dobra, zobaczmy. Idziemy w takim razie, spróbujemy przejść to moje obby. Zobaczymy, czy się uda, a później pójdziemy przejść Belli obby.
Dobra.
Ale to ty powinnaś przechodzić też moje.
Wiem, wiem, ale już kończę.
Dobra, tutaj się da to zrobić.
Bo bardzo bym chciała właśnie
Teraz tutaj.
swoje dokończyć.
I hop. Dobra, i teraz tak, jumping. Patrzcie.
No dajcie ten kolor.
Dlaczego nie wyskoczyło? Powinno wyskoczyć mi to.
Haha!
O ja, trudne czasami zrobiłem.
Kolorek. Bricksy. To ja pewnie tego nie zrobię.
Jo! Jakie trudne! Tam jeszcze głową można zahaczyć.
Kolor.
Nie przemyślałem tego.
Okej.
Dobra, uwaga.
I ostatnie takie rzeczy,
Hop. Hop.
żeby połączyć.
Nie! <laughs> Jakie to jest trudne! Oh my god! Bella, ty tego nie przejdziesz.
Ciężko to. Dzięki, że we mnie tak wierzysz.
Co ja tu wymyśliłem, to ty tego nie zrobisz, nie? Ja nie mogę tego przejść, ale wtedy przeszedłem to. Jak byłem na game modzie.
Dobra, musimy to przeciągnąć do góry.
Dobra.
Lecimy do góry.
Pyk.
Ciekawe, jak to będzie wyglądało.
Pyk. Nie! Dotknąłem! Po co? Dobra, Vito, jeszcze raz, próbuj.
Czy to będzie działało?
No nie, spadłem!
O, Vito, Vito.
Jeszcze raz. Zaraz idziemy do Belli, zobaczcie, jak Belli No dlaczego ten jumping pad nie działa?
Już chwileczka.
W ogóle widzicie, nie wybija mnie, nie mogę wyskoczyć.
O nie, ja muszę się pośpieszyć w takim razie.
Bella, no bo ja już chcę kończyć.
Ej, no wiem, Vito.
Pyk.
Już staram się zobaczyć.
No serio? Jak ja tam nie złapałem się?
Okej. Wyżej to musi być.
Dobra, jestem. I teraz tak, tutaj są jumping padsy.
Wow, u mnie już czekają, żeby to...
O ja, dobra, jest checkpoint.
Dobra, nie będę tego kolorować.
I tu jest reset. Tak, to reset to jest koniec jakby. Dobra, czyli udało mi się przejść.
Aha!
Dostałem 8 plusików, czyli 8 lajków mam na moim obby, czyli się podoba chyba.
Dobrze. W porządku.
Idziemy przechodzić Belli obby, dawaj.
Dobra, zapraszam.
Odpalaj. Wchodzę już.
A co, już tu jakoś trzeba odpalać?
Które są dobre, a które złe?
No Vito.
Ej, ten kręcący! A jak mam przeskoczyć ten kręcący? Testowałeś to w ogóle?
Ktoś przeskoczył.
Da się, dobra.
Dali radę.
To jest trudne.
No.
To jest trudne, ja tego nie mogę nigdy zrobić.
To mnie cieszy, że masz problem.
Ale dobrze, że masz ten, że checkpointik tu dałaś.
Tak, dałam checkpointy.
Ja tego nie umiem. Dobra, próbujemy jeszcze raz. Myślałem, że Bella zrobi jakiś nob, a tu jest, widzę, że nie jest takie nob, jest ciężko.
Ty, Vito! Dam wam checkpointa jeszcze tutaj. Okej.
Pyk, pyk.
Zmieńmy jego położenie.
Dobra.
Dajmy wyżej.
Okej, jest ten kręcący się tak jak u mnie. Ale u Belli bardzo powoli się kręci, także spoko.
Okej. No bo ja tam nic nie zmieniałam, Vito.
Jest checkpoint. Bella więcej checkpointów w ogóle zrobiła.
Mhm.
Kule jakie fajne zrobiła Bella. Ej, fajne to by zrobiłaś.
Dobra, i Vito idzie.
Schody znikające.
O nie.
Dobra. Nie! <laughs> Spadłem!
O, jest! Na szczęście!
Ja spadłem.
Na szczęście moje.
Dobra, Bella, dawaj teraz ty do mnie. Ja już kończę twoje. Nie, nie kończę jednak. Ej, trudne Bella zrobiła to obby.
Ale fajnie.
Fajne. Te kule mi się podobają, że tak rozkminiłaś, zrobiłaś tęczowe.
Dobra. No, zrobiłam.
Fajne.
Dobra. No i szkoda, że nie można...
I te znikające schody fajne.
No i Vito i tutaj mi...
A tutaj co są? Przezroczyste bloki, czy co?
Nie. Tu nie ma nic, bo ja to stawiam.
Bo... A, nie dokończyłaś.
Tak.
Dobra.
Dobra.
No to tak to wyglądało. Switch obby. Jak ja teraz mam wrócić w ogóle?
Nie wiem. Więc tu bym dokończyła i tam zaraz bym zrobiła checkpointa i tak dalej.
Teleport? Jak teleportować się?
Także tak by wyglądało moje obby.
O, dobra, jestem. Dobra, dawaj do mnie.
Jak się mam tepnąć?
Wyjdź po prostu z tego edit mode'a. Tam masz taką strzałkę.
Pyk. Okej, dobra. A, spadłam na dół.
No i spadniesz i teraz przyjdź tutaj.
No dobra.
Ej, dajcie mi lajka.
O nie, bo ja na checkpoincie jestem.
Nie mogę sam sobie dać. Tutaj teleport? Teleport daj. Z boku masz. Tutaj masz teleport.
A, dobra.
I wybierz moje obby i tepnij się.
Soreczka, Vito. To nie jest twoje obby, to też nie. To też nie, jest. Okej.
Dobra, i dawaj, przechodzimy.
Siemanko.
Ja już na pierwszym bloku.
A, to się rusza!
<laughs> No raczej.
Nie ma opcji, że ja to przejdę.
Da się, da się.
Tak, da się.
Dawaj, próbuj.
Hop! O.
O, udało ci się, widzisz?
Dobra. Ej, bo ja nic nie widzę teraz.
Gdzie teraz?
No ja na czerwony pójdę.
<laughs> Tak, bo to jest troll taki.
No, tak myślałam. Ale ja nie boję się.
Ja tu w ogóle checkpointów nie porobiłem prawie, nie?
Nie przejdę tego. Dobra.
I uważaj teraz tam.
A, no nie! Nie porobiłeś checkpointów?
Padłaś? Nie, checkpoint jest dopiero później.
Vito!
Za tamtym jest dopiero checkpoint.
Czemu taki jesteś?
No widzisz, trudno zrobię.
Ej, no nic, nie wiem, czemu spacja mi nie zadziałała. Dalej! O nie.
Dobra, ale da się to zrobić.
No, wszystko się da.
Ja to przechodziłem już.
Hop! No i po co ja dodatkowo klikam?
I tu jest checkpointik, dobra. Mamy i teraz jest jumping pass.
Jo.
Moje w ogóle jest krótsze niż Belli chyba obby, tak mi się wydaje.
No ale jest dopracowane, o!
Jest trudniejsze.
No po co? A, muszę tu przejść.
Dobra, ej, teraz ja przechodzę łatwo to obby. Moje.
Dalej. Okej.
Ej, serio, teraz zrobiłem to za pierwszym razem, bez spadnięcia.
Hop!
Bella, próbuj, próbuj, próbuj.
Ja tego nigdy w życiu nie przejdę.
Zobaczymy, czy Belli się uda. Dobra, słuchajcie, no moje obby jest dosyć, dosyć trudne, ale Bella spróbuje je przejść. Na pewno jej się uda w końcu.
Wow!
Bo ona jest taka, że ona będzie próbowała, ale padła.
Aaaa!
Dobra, słuchajcie, mam nadzieję, że moje obby wam się podobało. Jeżeli chcielibyście zobaczyć jeszcze jeden odcineczek z tego, w ogóle tutaj są jakieś randomowe się spawnią, czy co to jest?
Nie wiem, co to jest.
Ej, tu jakieś najlepsze w ogóle.
Wow, wow!
A, no nie mogę!
A tu są Game Passy. Także jakbyście chcieli, słuchajcie, zobaczyć Advanced Tool, to zostawiajcie łapę do góry, a na pewno nagramy jeszcze jeden odcineczek. Tutaj są najlepsze obby, które można przechodzić, także to też jest fajne, bo można czyjeś fajne obby przechodzić. Spoko.
Ale jestem zdenerwowana.
Spoczko to jest zrobione. Także, słuchajcie, jeżeli chcielibyście zobaczyć kolejny odcinek, zostawiajcie łapę do góry, a na pewno taki nagramy. Subskrybujcie kanał, wpadajcie na vitoshop.pl. Ja wam dzisiaj dziękuję za uwagę i widzimy się jutro w kolejnym filmie na kanale. Trzymajcie się, pozdrawiam was serdecznie, pa pa!
Pa, pa!